Dobra, dawajcie. Ekipa remontowa. Po prawej. Na schodach na górę.
Skawy czy ludzie?
Nie wiem, czy nie okno nad nami.
Skaw chyba. Może być, no.
A no, pruje do mnie.
No tu za drzwiami jakiś chodzi gdzieś.
Zbiegli do piwnicy. Przynajmniej jeden zbieg. Jest w kuchni, tam gdzie jest ten. Leczenie, gaz sobie rzucił. Tam jest kuchnia. Wybiega. Ucieka.
Uciekł, do góry, do góry uciekł.
Dwóch ich jest. Wybiegają drugą stroną. Oni ubici są. Jeden zabity, jeden minus, jeszcze jeden. Są na dole, gdzie jest pomarańczowa skrzynka przy kasie wejściowej.
Idę, idę, idę.
To po lewo.
Dobra, zabity.
Dobra. Lutuj ich, lutuj naszych. O, kurwa, oni biedaki jak chuj. Kogoś zabili. Tu jeden typ leży. Dobra, to wezmę ci plecak, wyniosę. I hełm ci może wezmę. To zadychę, czwórka. Się uda. Typ, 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 skaw. Mocno jestem obity. Minus, minus, ale ja ledwo żyję. Nie wiem, czy jeszcze ktoś, czy nie.
Zabiłeś go? Zabiłeś.
Chuj, tam nic więcej nie zabiorę. Minus. Skaw gracz.
Nie no, ale gierka mi się podoba mega.
Jeszcze jeden. Minus chyba. Minus. O kurwa. Dobra, dawaj stąd, ty. Pierdolę to.
No, no.
Nic nie widzę stąd. Zapłaciłem. Masz minuta, 58.
Gdzie? I tego zawiesiłem. Ała, nie szczepionkę.
<laughs>
O kurwa, stary, 880 tysięcy.
Ładnie, ja 192.
Streama mam.
No nie wiem, ja słyszałem wszystko i musiałem przeczekać, bo <laughs> was nie słyszałem. <laughs>
Chciałem duszę to napisać.
Nie wiem, czy tam jakieś ograniczenie jest? Chyba jest.
Jest tam, a mogę ci do samego rajczeta, czyli ponad 100 tych kropek.
Nie, wystarczy.
TNT.
O, Tabwriter za 170.
Ej, gracze, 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 cmentarz, uciekli na cmentarz już. Chodź, dogonimy ich.
No godnie, godnie.
I słyszę, jak ładują.
Typa. Odskoczył. Minus, minus.
Jest to był gracz, nie?
Ludwic.
Tak, gracz, gracz. Ja lutuję tego typa.
U góry gdzieś jest.
Nie. MP5 miał.
Gdzie u góry jest?
Magazynki tylko, a nie, w sumie mam jeszcze ten. Mam jeszcze do ładowania magazynków amunicję.
Dostał, dostał za płotem, na 120 leży zabity.
Dobra, ładnie.
Chyba, tak mi się wydaje, bo tylko się krew polała.
Bo tutaj, ale...
Ja mam pozycję na garaż. Prędzej ze schodów.
Jeszcze, jeszcze. Do mnie, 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 do mnie.
W domku, w domku, w domku, w domku, w domku, gdzieś z domku pruje, nie widzę go.
Ja sobie tego typa zlutuję jak coś.
Nie, zostaw mi go. Biega, biega, biega w domku, biega w domku tu. Garaż.
Chyba tam.
Minus. Ale jeszcze, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś, bo przeżył.
Brawo.
No chyba za płotem. On chyba dostał ziemniora ode mnie.
Leżę w środku, w środku, w środku. Stoi na meblach, ruski. Nie, tu skaw wchodzi. Czy tu nie przeszedł?
Ale słychać typy, słyszysz?
Hmm?
Słychać za płotem, za murkiem słychać. Oho, dobra, ściągnął go.
Zastrzelił.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Zabity? Ale jeszcze jeden chyba.
Ja już mam 200 tysięcy zarobione. Deagle Master.
I znowu muszę przeładować. Jak chcecie.
Taki mam plan właśnie.
Tutaj. Zginiesz?
Schowaj się, schowaj się, schowaj się. Ten gościu z traktora mnie zabił przy płotku, to jest. Traktor przy płotku. Oni idą w kierunku.
Ja do skawa. Coś tu biega. A.
Jest w domku. Za plecami, ale tutaj też coś skacze. Nie, nie było szansy. No, on wiedział. Otwórz te drzwi, jak możesz.
Idę. A co z tamtym na górze?
Czekaj. Nie wiem.
To skaw jest na górze.
Stworzyłem.
Minus.
Dobrze. Leży, leży. To jest mój. Mój będzie ten przy drzwiach.
Żaden. A to.
Jak nie? Jednego zabiłem.
A którego ja?
Co tu dla mnie macie? Tam co?
Najgorsze, że oni wiedzą, że my tu jesteśmy, no nie? Ja.
Typy na bunkrze. Jest w środku. Dostał, ale biega.
Przeżył, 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 przeżył.
Jeszcze raz dostał.
Uciekł do lewej, uciekł do lewej.
Nie, nie.
To oni...
Padł z info. Masz za blisko?
Nie widzę, nie widzę nic. Zabity, zabity, na górze są, na tej górze są, co wchodziliśmy.
Mhm.
Nie wiem na jakiej. A.
Tutaj, tutaj.
Nie drzwi. Ta.
Mam.
Chodźcie, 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 chodźcie. Uff.
Ja jeszcze coś wyniosłem.
Ty! Ja go zabiłem w tym. W tym bunkrze.
No widzisz.
468 tysięcy, trzech operatorów.
O.
Just. Ty, ja typa wyjebałem. To ja go zabiłem, Fadu, a nie ty.
Tak, ty granatem go zabiłeś, no bo ja jednego zabiłem.
A ty zlutowałeś?
No ja tylko wziąłem plecak od niego.
<laughs> Kurwa, dobre info. Skaw.
Jebany. Oho, oho. Coś tu przebiegło. Jest.
Nice.
Mam nadzieję, że to on. Plecak chyba wydupił. Uuu. Nie, plecak ma... 20, 15. Sorry za telefony. Czemu mi to daje do plecaka ziomka? Jak ja mam swój. Ty, on VSS-kę miał. Czai. Skaw.
Dobra.
O. Tym skawem zakichanym. Ale pikuje. Wyjdź z tego helikoptera.
Dzięki za bronę.
Spoko, spoko.
No kurde. Tak cicho był, że nawet nie było wiedzieć, że jestem.
Ale długo nalicza.
No właśnie, chciałem powiedzieć, ile teraz nalicza czasu, co? Ej, po kolei dodaję eliminację, zobacz.
No. Ta. Kurwa, no przeżył.
O, zginąłem. O, musisz poczekać teraz, tak? No, gracz.
Pik, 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 pik.
Albo jeszcze trzymam go.
Do mnie coś leci, zdechnę.
Nie.
Nie, prawie.
Widziałem go, będę go trzymał tutaj. Skakał, a to nasz skakał.
Mhm, na drodze, na drodze.
Zabijał. Jednego
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście?
Tak, zginąłem. Jednego zabiłem jeszcze.
Gdzie wy jesteście?
Cholera jasna, na zewnątrz. Tak, o tak, no on tam leży w rogu, tak jak patrzysz. Okręć go. A ja zaraz po prawej.
Przeżył.
Ech, to przy drzewku żyje, a mocno porobieni.
One dead. One more.
To mój jest, bierz go. Leczy się. Jeszcze jest od mojego trupa. Na twojej lewej ręce.
Dead. Słychać, słychać.
Ching chang, chang. <laughs> Kurwa.
Ching chang. <laughs>
Ale tego gracza, on był ładny, nie? Musiał się ubijać, bo szkoda.
No już dobra.
No. Randomy.
Nie to. Nie bardzo.
Nawet nie wiem, co można się założyć, jak taki hardcore jest. Lubi ale grzybek.
Nie, mu się ten.
Grzybek z dyskoteki.
No patrzcie, jaki grzyb. Ale zarąbisty. Zaświeć. Wow, kropki robi.
Co? To najlepiej poprawiam ich moc. Jest.
Jeden minus, jeszcze jeden. Tu z kawy.
Coś myślę, że się zrobi.
Uważaj, Fadus, bo jest chyba przed nami. Boss. Wchodźcie. Przed nami. Minus.
To był gracz chyba.
Nie. To te skawy, uwaga.
Ammo, ammo, ammo ładuję.
Żyję. Nie zabiłem. Na mnie coś. Z górki, skaw.
Shit. Słuchawki wyłączyłem.
Kurwa. Na mnie coś.
Leczę, patrzę się co po plecach.
Od lewej, od N.
No i sobie skopa zmniejszy.
Nie widzę.
Pikuje na mnie.
To który tu zmierzyła czwórkę włączoną.
Tak, ale... Nie. Z dwóch stron.
No.
Kurwa, gówno. My 106 AN94. O, to...
No, no. Na plecach. Gościu mieliśmy no.
Tam mnie trójka podjechała.
Dajcie mi.
Oczywiście, złamały mi.
Tener na 300. Koło Brusa był.
Ta beczka, ta beczka.
Tak.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. 20.
Idę do ciebie.
Od snajpera.
Worki z piaskiem, worki z piaskiem. Pomocy potrzebuję.
Patrzę plecy. Leczę się.
Jeden jest za tym betonem.
Tak, widziałem.
Tam, gdzie mój granat.
No i co?
Jest przede mną, bo zdechnę. A. Dalej gdzieś tam leży. Weźmiemy to. Minus, minus. A, na strzała. Na strzała. Za długo. Nie zamknąłem za sobą.
Ja spierdalam, słuchaj. Ja zamykam. Dobra, to ja lutuję sobie skrzyneczki po prostu.
Dobra.
Coś tu pta, kurde, tu też słabo słyszę. Będę musiał wszystko poprzestawiać.
Kasa. Coś chodzi. Złoty item.
Mhm.
Coś się tam nie skrada chyba. Ty jesteś gdzieś obok?
Nikogo nie widzę.
Idzie, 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 idzie.
Gdzie do mnie? Bo ja lutuję.
Pod moimi drzwiami jest. No znowu mi otwiera.
To nie jest, to jest ekipa bossa, nie?
Nie wiem. Dasz radę?
Chyba nie.
Chwilę.
Tak. Padli. Wszyscy trzech przyszło jakby co. Wiesz ty? Ty.
Ja biegłem chwilę, to. Cała ekipa chyba. Drzwi otwierają.
Gdzie?
Leżę. Jednego zabiłem. A to skawa nawet. No, to jest to, że w dwójkę to jest.
T95, teraz wszyscy napierdalają, to?
No to jeszcze. Nie, wszystkim różnie. No to cała czwórka.